Inessa głośno się zaśmiała, odchylając śliczną głowę do tyłu. Śmiała się z tego, jak sprytnie udało im się owinąć wokół palca byłą narzeczoną Władysława, a jednocześnie jej dawną najlepszą przyjaciółkę. Dosłownie delektowała się myślą, że teraz wszystko w jej życiu będzie po prostu idealne. Inessa nawet się nie złościła, że Władysław kiedyś z nią spał i nawet zamierzał się z nią ożenić. Czuła jedynie satysfakcję z własnej przewagi. To przecież właśnie ona stała się powodem ich rozstania. Teraz, gdy Arina błąkała się samotnie, oni planowali ślub. Mężczyzna siedział w fotelu i patrzył, jak jego narzeczona się śmieje, i w tej chwili wydawała mu się jeszcze piękniejsza. Był w niej jakiś diabelski błysk, który bardzo mu się podobał. A może zaprosimy ją na ślub? Zaśmiała się Inessa. Napiszemy Arina plus jeden. Wyobrażasz sobie, jak ona będzie płakać? Przyjdzie sama, z zaproszeniem plus jeden, na ślub swojej byłej przyjaciółki i byłego narzeczonego. Znów wybuchnęła śmiechem. Władysław nie mógł się na nią napatrzeć. No dalej, zaprośmy ją. Błagała Inessa, wykorzystując fakt, że Władysław w takim stanie był gotów zgodzić się na wszystko, o co poprosi jego narzeczona. Siedział w kuchni, obserwując, jak pisze do organizatora, że trzeba zaprosić jeszcze dwie osoby. W tej chwili wyglądała na całkowicie szczęśliwą. Uśmiech rozświetlał jej piękną twarz. Władysław jednak czuł, że to nie jest dobry pomysł. Wiedział, że sposób, w jaki potraktował swoją byłą narzeczoną, nie był godny pochwały. Wierzył w zasadę bumerangu. Jeśli on postąpił tak wobec niej, to pewnego dnia los odpłaci mu tym samym. Rozumiał, że jeśli zwiąże się z Inessą, to tego bumerangu starczy mu do końca życia. Wiedział, że szczęśliwe życie z nią nie będzie możliwe, ale mimo to kochał ją tak bardzo, że był gotów jej wszystko wybaczyć. Gdy ją poznał, nawet nie myślał, że porzuci Arinę dla niej. Wydawało mu się, że to tylko przelotna fascynacja, która szybko minie, nie zmieniając jego życia. Ale Inessa jakby go oczarowała i nie potrafił już oprzeć się jej urokowi. Jaka ty jesteś przebiegła, powiedział z uśmiechem. Takie przebiegłe dziewczyny trzeba karać. Wieczorem mnie ukarzesz. Muszę przymierzyć sukienkę, zaćwierkała Inessa, lekko się uśmiechając. Władysław odprowadzał wzrokiem jej piękną sylwetkę, żałując, że przymiarka nie została przełożona na nieokreślony termin. Im bliżej było ślubu, tym częściej myślał, że może nie powinien się żenić. Przyjaciele powtarzali mu, że wybrał nie tę kobietę i coraz częściej myślał, że mieli rację. Inessa była niezwykle piękna, ale wspólne życie z nią wydawało się niemożliwe. Miała tylko jedno słuszne zdanie, swoje własne. Wszystko inne bledło w jego cieniu. A jednak naiwnie wierzył, że może wszystko się zmieni po ślubie.
Może zajdzie w ciążę i stanie się łagodniejsza, bardziej uległa. Nie wiedział jak, ale święcie wierzył, że kiedyś się zmieni. Tymczasem Arina siedziała w kawiarni z Egorem, omawiając sprawy zawodowe, gdy dostała zaproszenie na ślub. Zmarszczyła brwi, Edzie od razu zrozumiał, że to nie jest dobra wiadomość. Mój były narzeczony, który żeni się z moją byłą najlepszą przyjaciółką, zaprasza mnie na ślub. I nawet dał mi zaproszenie plus jeden. Powiedziała, odkładając telefon. To pójdźmy razem, zaproponował Edzie z szerokim uśmiechem. Studiowaliśmy razem, pamiętają mnie dobrze. Wyobrażasz sobie ich miny, kiedy nas zobaczą? Niech się zadręczają z zazdrości. A my po prostu świetnie się zabawimy. Arina uśmiechnęła się i przytaknęła, sądząc, że żartuje. Ale spojrzała mu w oczy i zrozumiała, że mówi poważnie. Edzie bardzo jej się podobał, choć nie wierzyła, że taki mężczyzna jak on mógłby się nią zainteresować. To była jednak okazja, by spędzić z nim trochę czasu. Kiedy nadszedł dzień ślubu, Arina wyglądała jak księżniczka. Wizażystka się postarała, suknia była olśniewająca. Gdy Edzie przyjechał po nią luksusowym autem, oniemiał na jej widok. Jesteś przepiękna, powiedział szczerze. Zawsze byłaś, ale dziś wyglądasz jak magia. Przestań, jeszcze pomyślę, że się we mnie zakochałeś, zaśmiała się Arina. W drodze do restauracji rozmawiali o wszystkim, tylko nie o pracy. Arina czuła się przy nim lekko i spokojnie. Edzie nie przestawał się uśmiechać, chwalił jej wygląd i cieszył się, że mogą razem spędzić ten wieczór. Gdy podjechali pod restaurację, Inessa dosłownie zamarła. Z samochodu wysiedli Edzie i Arina, piękna, elegancka, pewna siebie. Inessa poczerwieniała z zazdrości. Pociągnęła Władysława do garderoby i zaczęła krzyczeć. Co oni tu robią? Dlaczego mam na to patrzeć? Kłócili się głośno, aż goście ucichli, słuchając awantury nowożeńców. Władysław w końcu wyszedł z sali, czując wstyd. Wiedział już, że jeśli jego żona potrafi urządzić taką scenę w dniu ślubu, to życie z nią będzie piekłem. Arina i Edzie wyszli z sali, nie przejmując się niczym. Po chwili siedzieli już w restauracji obok, rozmawiając i śmiejąc się. Potem jechali nocą przez miasto, aż zatrzymali się za miastem na polu. Siedzieli przytuleni, patrząc, jak wschodzi słońce. Wiesz, to śmieszne, powiedział Edzie. Chcieli ci zrobić przykrość, a tak naprawdę sprawili, że jesteś szczęśliwa. Tak, chyba los ma swoje poczucie humoru, uśmiechnęła się Arina, opierając głowę na jego ramieniu. W tym czasie w mieszkaniu Inessy i Władysława znów trwała kłótnia. Wesele nie przebiegło tak, jak planowali. Od chwili, gdy pojawiła się Arina z Egorem, Inessa nie mogła się uspokoić. Histeria goniła histerię.
Po trzech miesiącach wspólnego życia Władysław zrozumiał, że to koniec. Rozstał się z Inessą i po raz pierwszy od dawna poczuł ulgę. Kiedyś przypadkiem trafił na profil Eiryni i zamarł, była żoną Egora. Wyglądali razem tak szczęśliwie, że przeszył go ból i zazdrość. Wiedział, że to on sam przegrał swoje szczęście.